Też nie wiem, dlaczego zrobili mnie starościną pierwszego roku, nie wiem. Ale słuchajcie, panie, to nie było takie proste, bo to ja jako starościna miałam taki, taki arkusze na każdy dzień. Arkusz był mniej więcej, nie wiem ile to może być, trzydzieści centymetrów wysokości i był długi, no na ponad pół metra. Ponieważ na arkuszu z lewej strony było te powiedzmy trzydzieści nazwisk koleżanek i kolegów, którzy byli na roku. U góry były te dni, te dni od poniedziałku do, nie pamiętam, czy w sobotę były zajęcia, czy nie było, ale na te dni, kiedy mieliśmy zajęcia i starosta grupy powinien każdego dnia, na każdej godzinie odhaczyć, czy dany student był obecny. Bo gdyby trzy czy cztery razy nie był obecny, to wylatywał ze studiów. No więc oczywiście, jak to się tworzyło, to nie, nie potrzebuję paniom mówić, bo nikt z tych studiów nie wyleciał. Ale to było, ale to no, pomysł był iście szatański. To co, coż, co właściwie ten, ten staro, starosta grupy to musiałby nic innego nie robić, tylko bez przerwy każdego, każdego dnia te, te znaczki stawiać na każdej godzinie. Na każdej godzinie.